Witam serdecznie na moim kulinarnym kanale. Przychodzę do Was dzisiaj z pomysłem, inspiracją na sernik na zimno, do którego wykorzystamy truskawki. Ja ciągle widzę teraz ludzi z pełnymi koszykami, reklamówkami, jeżeli chodzi o truskawki, więc z pewnością je wszędzie dostaniecie. Więc co, zapraszam do oglądania dalej. Do przygotowania naszego turbo szybkiego sernika na zimno potrzebować będziemy sera. Ja tutaj mam twaróg półtłusty, dwieście trzydzieści gram, więc wykorzystam całe opakowanie. Do tego sto pięćdziesiąt mililitrów mleka. Do tego jedną, galare-, <laughs> jedną galaretkę krystaliczną, trzy czwarte wykorzystam do masy serowej, a resztę galaretki już później do polania. No i oczywiście królowa truskawka. Mam tutaj dwie takie spore garści truskawki, będziemy ją później po prostu układać na, na górę naszego ciasta. Więc co, przechodzimy do działania. Mało składników, więc e, bardzo szybko tutaj zrobimy ten serniczek. Wykonanie naszego ciasta zaczniemy od e, zrobienia galaretki, więc trzy czwarte opakowania wsypuję sobie do szklanki. Resztę odkładam. E, no i tutaj będę zalewała to wrzątkiem. I zalewamy pół szklanki. I szybko mieszamy aż do rozpuszczenia. Robimy jak tradycyjną galaretkę, tylko dajemy po prostu mniej wody. I gdy galaretka już jest rozpuszczona, zostawiamy ją do ostygnięcia. No i przechodzimy do robienia masy. Więc tak, robimy teraz sobie tą naszą masę. Wrzucamy całą kostkę twarogu. Dolewamy nasze mleko i będziemy intensywnie blendować przez około trzy cztery minuty, aż powstanie taka gładziutka masa. Następnie, gdy powstała już nam taka gładziutka masa, przelewamy naszą ostudzoną galaretkę i chwileczkę blendujemy, żeby to wszystko razem połączyć. No i gdy nasza masa już jest gotowa, przelewamy ją po prostu do, mm, do formy. Ja tutaj wykorzystam taką małą tortownicę. Wyłożyłam ją od spodu troszeczkę papierem, żeby było łatwiej później po prostu ją wyciągnąć z tego. Więc co, przelewam i będę wkładała do lodówki na kilka godzin, aż po prostu wszystko razem stężeje i wtedy będzie gotowe. Ja już wyciągnęłam swój serniczek z lodówki, tak po trzech godzinach. Jest gotowy, sztywniutki, więc e, przejdę teraz do zrobienia galaretki do polewy, więc tą resztę mojej galaretki wsypuję sobie do szklanki.
I zalewam taką większą częścią szklanki. I mieszam. I gdy nasza galaretka już się rozpuściła, ja zostawiam teraz do ostudzenia delikatnie i przejdę do krojenia na pół moich truskawek. Truskawki mam już umyte, więc będę po prostu odcinała tą część zieloną. E, następnie będę je kroiła na pół i układała na serniku. Gdy truskawki mam już poukładane, przechodzę do zalania sernika moją galaretką. No i odstawiam teraz oczywiście do lodówki, aż galaretka zastygnie i co? I będziemy wtedy kroić. No i moje ciasto po paru godzinach jest już całkowicie gotowe, więc co? Przechodzimy do krojenia, więc otwieramy. I przełożyłam moje ciasto już na talerz, ściągnęłam papier spod spodu i naprawdę wygląda przepięknie. Myślę, że też równie pięknie smakuje, więc co, będziemy przekrajać. Więc co, przekrajamy. Ok, ciacho wygląda przepięknie. Ściągnę sobie ze szpatułki. Więc co, czas na testing. Jestem przekonana, że będzie przepyszne, ale to już tylko formalność. Mhm. Jak zawsze, przepycha. Polecam.